Dzień dobry, witamy Państwa bardzo ciepło i serdecznie na kanale Literaccy.
Literaccy.
Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją książki, najnowszej książki pana Artura Żurka, Strzygoń. Pierwsza książka chyba jest zatytułowana Powrotny z Wrocławia, natomiast my skupimy się na tej i Małgosiu, o czym troszeczkę opowiedz nam jest ta książka.
A zatem, moi drodzy Państwo, co by uchylić Wam odrobinę rąbek tajemnicy, są dwa główne wydarzenia, które dzieją się, załóżmy, równolegle. Z jednej strony jest morderca księży, który łapie ich w jakiś tam sobie swój sposób, ładuje do beczek. Beczek jest 10, a więc mamy informację, że tych morderstw będzie sporo i zalewa je betonem. Taką miał chyba fantazję. W ramach jakiejś zemsty, o której możecie sobie doczytać za chwilę. I to jest jedna część. Druga część tej historii to jest Strzygoń. To jest miejsce, dom, stary dworek, nie wiem, wyobraźcie sobie jakieś takie tajemnicze miejsce w lesie. I to właśnie jest Strzygoń. No i w owym Strzygoniu mają miejsce różne wydarzenia, ale zanim do tych wydarzeń, to musicie wiedzieć, że Strzygoń zamieszkują dwie osoby. Najpierw dwie osoby. Chciałam zacząć od nawiązania. Polina, taka służąca, opiekunka, i Roman.
Gospodyni.
Gospodyni, tak.
Tak.
Ale ona nie jest właścicielką.
No, wydaje mi się, że jest właścicielką.
A ja zrozumiałam, że nie jest.
Nie, właśnie, masz rację.
No.
Właścicielem jest w ogóle zewnętrzna osoba, ale to nieważne.
No, dziękuję. No nie, no, ważne czy nieważne.
Zupełnie nieważne.
Do tego Strzygonia zjeżdżają się ludzie. A parka taka, pewne małżeństwo Katarzyna i Krzysztof. I oprócz tego jest tam pewien pisarz, czyli mamy już 5 postaci dramatu. Jest tam pisarz, który próbuje się skupić, skoncentrować i napisać kolejną jakąś fantastyczną książkę. No i słuchajcie, zaczynają się dziać różne rzeczy. No proszę, proszę, bo się wypowiadam.
Nie, nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze, Małgosiu, bo nie zdradziłaś nic, a jednocześnie wprowadziłaś w klimat.
A przecież wiem.
W tej książce ten klimat jest decydujący o, rzekłbym, wartości tej książki. Ten tytułowy pierwszy bohater, o którym mówi antybohater właściwie, czyli morderca księży, przybiera sobie imię Vindex. To jest chyba po łacinie mściciel albo szukający sprawiedliwości. I kilka jest jeszcze ważnych wątków, które wydaje mi się, że możemy Państwu zdradzić, które nie rzutują na to, jak się ta historia potoczy, bo rzeczywiście, tak jak Małgosia, ja w ogóle, inaczej powiem, ja w ogóle w tej książce odkryłem tych wątków kilka, bo słuchajcie, to jest tak sprytnie napisana książka, że ta intryga kryminalna bardzo mocno przenika się z historiami wszystkich tych ludzi, którzy zarówno zamieszkują Strzygoń, ale też z ludźmi, którzy do nich w ten czy w inny sposób zostają skierowani.
Oczywiście. Tak. Przyjeżdżają.
Jedną z taką historii jest sytuacja, że no słuchajcie, w Polsce zaczynają się dziać morderstwa księży, bo ważną rzeczą jest też to, że po każdym takim morderstwie do kurii jest wysyłany list. List pisany przez tego Wintexa. O tym opinia publiczna nie wie. I w pewnym momencie minister spraw wewnętrznych wzywa tajnego agenta.
Tak, i mówi, dlaczego on nic nie wie w ogóle, że jacyś księża giną.
Tak. I mówi, ty masz mi rozwiązać tą sprawę.
I już ich tylu zginęło.
I my do samego końca tej książki nie wiemy, kim jest ten agent, jak on się nazywa, ale wiemy, że to jest hardy zawodnik i naprawdę niezły detektyw. I on musi po cichu, żeby opinia publiczna się nie dowiedziała.
Tak.
I to jest też bardzo ważny wątek, bo i niezwykle ciekawy, bo pan Artur Żurek bardzo umiejętnie i konsekwentnie prowadzi te postaci prowadzi no, w bardzo taki konsekwentny i fajny sposób.
I niezwykle ciekawy. No ale oprócz tego pojawia się w tym domu, bo nasz pan, który się zajmuje tym domem, Roman, znajduje młodą dziewczynę.
Tak.
Nikt nie wie, czy to jest nastolatka, czy to jest dwudziestolatka, ale w każdym razie bardzo drobna, młoda dziewczyna o jakichś takich dość egzotycznych rysach i znajduje ją w lesie i przyprowadza do tego domu.
Mhm. Mhm.
Ona jest w ciężkim stanie, nie odzywa się, więc oni ją poją tam rosołem, próbują ją postawić na nogi, gdzieś tam ona jest cała przemoczona i taka naprawdę wycieńczona.
Mhm. Mhm.
Co się wydarzy? Nie powiem. Czy my możemy powiedzieć, co jest główną...
Mhm. Nie.
No nie. Dobra, morderstwo księży to musi wam wystarczyć do tego, żeby...
Znaczy,
Zapewniam was, że nie tylko morderstwa księży są zagadką kryminalną, która ma miejsce w tej książce.
właśnie, bo jak się spotyka kilka osób, które tak naprawdę zaczynają udawać, że są zupełnie kimś innym, wtedy ta atmosfera gęstnieje. Każdy podejrzewa każdego o kłamstwo.
Jeszcze jest ważne to, że nie można z tego domu wyjechać.
Tak, bo zerwała się wichura, burza, zerwało linie telefoniczne i wszyscy są tam w ten czy w inny sposób uwięzieni, ale ważniejsze jest to, że zdani na siebie i zaczynają zawiązywać sojusze.
Tak. Mhm.
A wiecie, jak jest z sojuszami? To tak jak
Kto da więcej? <laughs> No tak, ale wiesz, no, z jakiegoś powodu, tak?
albo ten z tym, ta z tamtym i tak dalej.
Można mnie przekonać do sojuszu, jak dostanę lepszą propozycję.
Mhm. A tutaj jedyną walutą tak naprawdę jest zaufanie i siła perswazji, inteligencja, manipulacja. I zwycięża ten, kto ma po prostu tego w zanadrzu trochę więcej. To jest tak skonstruowana książka, że my pęczniejemy trochę ze strachu podczas czytania, podczas tej historii trwania.
Mhm. Oprócz tego odkrywamy, kto jest kim w tej książce, bo każdy udaje kogoś, bądź też prawie każdy, kogoś, kim nie jest. Więc my zastanawiamy się, Co nam autor pokaże, jaki element wprowadzi, bo on nas...
Mhm. Mhm.
Ja chciałam powiedzieć, że te postaci i to, co robi nam pan Artur w głowach, no tak naprawdę niczego nie jesteśmy pewni, bo idziemy z biegiem tej książki.
Mhm. Mhm. Nie.
Książkę czyta się po prostu, słuchajcie, ja przeczytałam 100 stron w ciągu godziny, bo to jest naprawdę, tam jest bardzo, bardzo, tam jest bardzo dużo dialogów, to tak jest dynamiczne, że tam no nie ma opcji, żeby się zatrzymać.
Tak o. Tak. Wciągające.
Aż Daniel do mnie mówi, idź się kąp, a ja nie bardzo chciałam, poczekaj, dokończę tylko, bo to takie jest.
Jest bardzo dobrze napisana ta książka i rzeczywiście te intrygi, w ogóle te wszystkie sytuacje, które pojawiają się w tej książce, one są, wiecie, my to nazywamy, to nie jest science fiction, tak? To nie jest sytuacja, która jest oderwana od rzeczywistości i sposób prowadzenia wątków i zależnych od nich postaci jest naprawdę zrobiony bardzo dobrze. Rzekłbym po mistrzowsku, bo jest to tak wciągające, dobrym piórem napisane. To jest bardzo dobry kryminał, thriller może bardziej. I też się zastanawiałem,
Troszkę w stylu Agaty Christie, bo to znaczy,
znaczy, wiesz co, nie, bo my nazywamy w stylu, ja
no tak, pod warunkiem, że
chciałem zadać w ogóle Państwu takie pytanie, ale Tobie też. Co wybieramy? Czy lubimy, kiedy kryminały, czy w ogóle akcja dzieje się w małej przestrzeni, z małą ilością ludzi, czy też lubimy książki, gdzie to jest rozstrzelone, tu Majorka, tam Nowy Jork i tak dalej. Bo te książki, które są pisane w tym jednym pomieszczeniu, często właśnie gęstnieją od tego takiego i trwogi, takiego narastania tych emocji i to jest taka książka właśnie jedna z nich. I dlatego może tobie się wydawać, że to jest Agatha Christie, bo tak jest.
no, znaczy przede wszystkim Agatha Christie robi na małej powierzchni, kumuluje dość małą ilość osób, nie wprowadza jakichś zewnętrznych bohaterów, chyba że to jest jeden czy dwóch bohaterów. I one się dzieją właśnie w jednej małej, zamkniętej przestrzeni, w większości przypadków.
Tak, ale tutaj pojawiają się, tutaj do tego Strzygonia pojawiają się, przyjeżdżają nowi ludzie.
I stąd, no, ale to też jest, no tak, ale tych bohaterów też jest bardzo niewiele.
Niewiele, ale każde pojawienie się postaci powoduje zwrot akcji i tych zwrotów akcji jest bardzo dużo.
Niewielu.
Ale jeszcze jedną rzecz chciałem Państwu o tej książce powiedzieć, bo w miarę jak czytamy, w miarę jak trochę pan Artur odkrywa nam, co każda z tych postaci w kieszeni trzyma albo za pazuchą, jakie mroczne sekrety, jakie tajemnice, to zaczyna nam się taki rysować obraz dla mnie bardzo niebezpieczny, bo skoro znalazło się 5 osób i każdy z nich ukrywa jakąś tajemnicę, to te osoby skłonne są do popełnienia różnych rzeczy, bo mają zbyt dużo do stracenia, żeby ta prawda wyszła na jaw związana z ich życiem.
Mhm. No tak. Co też właściwie w książce jest dokładnie powiedziane, co tam się...
Słuchaj, Małgosia, Dla mnie jedną z kluczowych postaci, która pojawia się bardzo rzadko, to jest ten agent.
Mhm.
I sam pomysł tak poprowadzenia książki, gdzie na początku mamy te morderstwa księży, później całą tą konstrukcję psychiczną i te rzeczy, które wydarzają się w Strzygoniu.
Mhm. Przenosimy zupełnie, znaczy one są zupełnie gdzie indziej i o co w ogóle nie wiemy.
Tak. I w ogóle jak to się może, słuchajcie, ze sobą spiąć?
No. Tak.
Kto będzie taką klamrą? I tutaj, tu mi zaimponował pan Artur, że tak nienachalnie, tak nie banalnie wprowadził tą postać, która do końca książki jest taka, jak ja sobie wyobrażam faceta hardego, zdeterminowanego.
Mhm.
Mówię o detektywie, agencie śledczym, który sam się przedstawia, Jan Kowalski.
Mówisz o tym śledczym agencie. No. Czyli taki odpowiednik Johna Smitha.
A kto to był John Smith?
No właśnie nikt. To jest taka postać właśnie agenta zagranicznego.
A, tak, tak. No tak, no taka właśnie, który ma się nie rzucać w oczy, ale jest niezwykle, niezwykle skuteczny.
<laughs>
Też jakby trzymanie tego wszystkiego w tajemnicy przez władzę, też jest to sytuacja taka bardzo, no, prawdziwa.
Mhm. No znamienna taka, no, że tak, może jesteśmy w stanie w to absolutnie uwierzyć, że dzieją się rzeczy, o których my, zwykli, szarzy ludzie, nie mamy nawet najmniejszego pojęcia.
Tak, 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 że tak. No dobra, teraz oddaję trochę pole Małgosi.
Co?
Psychologia. Psychologia postaci.
Nie, tutaj nie ma jakiejś takiej wielkiej psychologii według mnie.
Mhm.
Natomiast tajemniczość tych postaci i to, że autor odkrywa właśnie co jakiś czas, podrzuca nam jakiś trop dotyczący osób, które są w książce, właściwie w Strzygoniu.
Mhm.
I my możemy sobie wyobrazić tego człowieka, my sobie nadajemy mu rys, bo to my go tak naprawdę oceniamy.
Mhm. Mhm.
On nam tylko podrzuca, że jednak to nie jest to, a to nie jest tamto. Dlatego nie <laughs> chciałam nic powiedzieć, ale my sobie do końca sami możemy to ocenić.
Właśnie.
On nam tego nie narzuca.
Mhm.
Nie narzuca nam, słuchajcie, ten bohater jest zły. My tego absolutnie od autora nie dostajemy.
Mhm. Tak, i to jest właśnie też piękne, może nie jest to, ale bardzo wciągające, że my sami interpretujemy albo sami odróżniamy dobra od zła i sami musimy ocenić, bo wiecie, jak to jest, podczas czytania książek trochę się personifikujemy. Czasami wiecie, nawet z tym złym, kurde, bo on miał taką i taką historię, więc musimy go jakoś wytłumaczyć.
Tak. Tak, bo dzieciństwo miał.
Tutaj ten poziom skomplikowania idzie na inny troszeczkę level, co też tak.
Dotyczy czegoś innego zupełnie. Mhm.
I co też powoduje, że kilka razy ja też miałem takie podczas czytania tej książki taki stop, mówię, kurde, ale może to jest wytłumaczalne, może to jest jednak, no nie jest tak jednoznacznie złe albo jednoznacznie dobre.
Mhm.
Naprawdę, naprawdę bardzo ciekawa, bardzo wciągająca rzecz.
I na pewno to jest taka rzecz, słuchajcie, że przeczytacie ją w ciągu jednego wieczora, to nie mam w ogóle wątpliwości, bo tak naprawdę W ciągu jednego wieczora dwie takie książki moglibyście przeczytać. Jak potrzebujecie się oderwać zupełnie od jakichś takich...
Będziemy czytać na pewno tą pierwszą, nie?
Tak, a to jest... Aha, bo to jest druga, no tak.
To jest druga książka, ale chyba się nie wiąże zupełnie jakby sytuacją akcji, a jeżeli jest inaczej, to proszę nam...
Mhm. Chociaż fajnie na przykład by było, gdyby rzeczywiście ta postać tego tajnego agenta była też w pierwszej części, która jest jakby takim trochę może rozwiązywaczem, trochę podpowiadaczem, trochę kimś zza kurtyny.
Widzisz, Małgosia, różnica trochę też między nami polega na tym, że ty uwielbiasz serię, nie?
No.
Uwielbiasz, a ja nie.
O, tak. <laughs> Przepraszam.
Ja wychodzę, ja mam takiego tutaj serdecznego kolegę, którego pozdrawiam, który zajmuje się też pisaniem, ale pisaniem może bardziej do sketch kabaretowych, który wychodzi z takiego założenia, że historia, żeby była dobra, jest jedna, niepowtarzalna i nie tak, zaraz to zrobimy, kochanie, tutaj pojawił się jakieś inne zwierzę zaraz za naszym balkonem, więc nic się nie martw, kochanie, ja to zaraz rozwiążę.
Musi się skończyć.
To jest sytuacja, to jest lew, ale ja się też lwa nie boję, tego lwa przegonię.
Tak, czarne w białe kropki.
Wydawnictwo Initium, bardzo fajnie, że mogliśmy to czytać i Państwu bardzo, ale to bardzo serdecznie polecamy z racji tego, że też jesteśmy bardzo ciekawi i rzeczywiście przyjdzie taki czas, że postawimy sobie albo sięgniemy po książki z gatunku kryminalnych.
To już to robiliśmy swego czasu, nie? Pamiętasz?
Tak, ale ja chciałbym, wiesz co zrobić?
No.
Żeby, tak jak ty mówisz, załóżmy, bo ja nie jestem zdania, że to jest kryminał klasyczny.
Żeby je sklasyfikować trochę.
Nie jestem takiego zdania.
Mhm, okej.
Ale żeby właśnie sięgniemy z zamkniętymi oczami. Ty wybierzesz cztery jakby swoje, nie będziemy widzieć i ja wybiorę swoje i jakby, no też bez rankingów, słuchajcie, ale wybierzemy rzeczy, które są, przedstawiają coś też nowego, wprowadzają jakiś element, który był może do tej pory pomijany, albo nie wiem, no, coś się w tych książkach pojawiło takiego, które nas porwało i ta książka na pewno w takim zestawieniu się też znajdzie.
Mhm. Porwało. Ale ona, słuchajcie, ta książka przede wszystkim trzeba powiedzieć, że ona jest tak dynamiczna, naprawdę dawno nie czytałam nic tak...
Tak. Ale nie infantylna i nie banalna.
Nie, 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 to w ogóle nie przyszło mi to do głowy, tylko chciałam powiedzieć, że ona ma takie tempo, ta książka, i taką właśnie dynamikę w swoim pisaniu, że to jest po prostu, ja miałam wrażenie, że autor usiadł i po prostu spisał szybciutko bik, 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 nie?
Mhm.
I tak mniej więcej ja to też czytałam.
Mhm.
Naprawdę to jest fajne, bo ja mam czasami tak, że zanim się wciągnę w jakąś książkę, zanim dojdę do jakiegoś fragmentu, w którym to się zaczyna wszystko tam łatać, no też trochę czasu mija, słuchajcie, tam 30, 40, 50 stron to jest takiego często jałowego po prostu czytania, przepraszam, nie będę mówić nic więcej.
Fajna, bardzo. Mhm.
Ale tutaj jest tak, że zaczynamy, pierwsza strona, dostajemy jeb.
Mhm.
Na twarz, no co, no jeb takie, to nie jest brzydkie słowo.
A, okej, nie, ja nie wiedziałem.
Ja nie wiem, ktoś mi zaraz na <laughs> pewno odpowie.
Bum!
Bum, dobrze, bum.
Dobrze.
Dostajemy na twarz morderstwa księży, tak, i od razu chcemy wiedzieć, co jest dalej. No natychmiast.
Tak, i mamy wywrotkę, nie?
Tak.
I tych wywrotek jeszcze Państwo w tej książce spotkacie trochę. I zakończenie.
Już, już, już.
Panie Arturze, bardzo gratulujemy i bardzo dziękujemy za to, że mogliśmy i wydawnictwu za to, że mogliśmy przeczytać tą książkę.
Bardzo dziękujemy.
Czekamy na więcej. To jest na pewno sytuacja pióra, które trzeba
<laughs> Szybka, fajna, dynamiczna rozrywka.
pisać. Pióro, które musi pisać. O, to chciałem powiedzieć. Życzymy Państwu miłego i wieczora również.
Popołudnia.
Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo, cześć!
Cześć!